Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem o trakcji i mobilizacji do wyprostu odcinka lędźwiowego kręgosłupa podczas bólu pleców. Zacznijmy od tego, że kręgosłup składa się z naturalnych krzywizn, a jedną z nich jest lordoza lędźwiowa i pełni ona następujące funkcje: utrzymanie pionowej postawy, równoważenie środka ciężkości ciała oraz przenoszenie obciążeń. Optymalny zakres lordozy jest nieokreślony i może być związany z wieloma indywidualnymi czynnikami, takimi jak waga, aktywność, siła mięśni oraz elastyczność kręgosłupa i kończyn dolnych. Spektrum strefy neutralnej jest to mniej więcej środek biernego zakresu ruchu pomiędzy zgięciem a wyprostem lędźwi. Z całego kręgosłupa to właśnie kręgi lędźwiowe przenoszą największe obciążenia, głównie ze względu na działające na nie siły i ich ustawienie. Zniesiona, czyli przesunięta w stronę zgięcia lordoza lędźwiowa, może być jednym z czynników warunkujących powstawanie i nawroty objawowej przepukliny, co wyjaśnię dalej. Na przykładzie trakcji połączonej z wyprostem odcinka lędźwiowego powiedzmy sobie, czym ona jest, jak działa i komu może pomóc, a komu zaszkodzić. Średnie obciążenie przenoszone przez przednią część kręgów lędźwiowych wynosi siedemdziesiąt procent. Trakcja z wyprostem będzie powodowała zmniejszenie ciśnienia w krążku w przedniej części kręgów. Działanie to ma na celu głównie zmniejszenie dolegliwości bólowych, jednak będzie ono chwilowe, gdyż trakcja nie oddziałuje na nas długofalowo. Jest to spowodowane głównie tym, że jest mało prawdopodobne, aby zmiany mechaniczne obserwowane podczas trakcji utrzymywały się po powrocie do pozycji pionowej z obciążeniem. Krótkotrwałą ulgę od bólu możemy tutaj uzyskać wskutek odciążenia uwrażliwionej struktury, gdzie chwilowo zmieniamy sposób przenoszenia obciążeń z przedniej części kręgów na tylną, czyli stawy międzykręgowe.
Jeżeli zmagasz się z bólem lędźwi, sprawdź darmowy dokument, gdzie przygotowałem dziesięć informacji, które musisz wiedzieć.
Odnosząc się stricte do przepukliny, nie jest powiedziane zero-jedynkowo, że trakcja powoduje jej wchłonięcie, ale to nie jest celem ani problemem, dlatego że główną zaletą trakcji i mobilizacji do wyprostu jest to, że zmienia ona mechanikę obciążania kręgosłupa, to znaczy w wyniku mobilizacji do wyprostu następuje przełożenie siły z kolumny przedniej na tylną, co powoduje korzystniejszy w tym przypadku rozkład obciążeń. W dłuższej perspektywie, na przykład pięciu tygodni, trakcja może zmniejszać dolegliwości bólowe, ale nie powoduje trwałych zmian strukturalnych. Jednak, jak wspomniałem wcześniej, nie jest to problemem. Trakcja w wyproście może powodować chwilowe zmniejszenie przepukliny, ale może też powodować jej zwiększenie, co może być tłumaczone tym, że podczas trakcji przepukliny ustawione bardziej centralnie do kanału kręgowego mogą się cofać. Natomiast w przypadku przepukliny, która jest ukierunkowana do otworu międzykręgowego, dolegliwości bólowe mogą się tutaj nasilać, ponieważ otwór międzykręgowy zmniejsza swoją wielkość podczas wyprostu, a to może powodować większą kompresję. Wspomniana we wstępie zniesiona lordoza lędźwiowa może predysponować do powstawania lub nawrotu objawowej przepukliny, głównie z tego powodu, że obciążenie przenoszone przez przednią część kręgów lędźwiowych będzie jeszcze większe niż średnie siedemdziesiąt procent.
W takich przypadkach trakcja z mobilizacją do wyprostu, o ile nie nasila objawów, będzie tym bardziej wskazana. Tak więc jak podchodzić do tego w praktyce? Przede wszystkim pamiętaj, że trakcja z mobilizacją sama w sobie nie spowoduje, że Twój problem zniknie. Spróbuj je u siebie i oceń. Jeżeli powoduje zmniejszenie dolegliwości bólowych, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby je stosować. W celu utrwalenia efektów stosuj również inne ćwiczenia do wyprostu odcinka lędźwiowego, które w tym pomogą. Przykładowe trakcje oraz ćwiczenia w tym kierunku możesz znaleźć w tym odcinku. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz dla statystyk i do następnego.